Siema, siema, dzisiaj jest odcineczek z nowego trybu Podniebne Starcie, czyli trybu, który był na World Cupie, na trybie kreatywnym. No i zaraz widzimy się w tym trybie. A i ja już go rozgrałem, jest naprawdę mega. No, to zaraz się widzimy. No i pamiętajcie o tych łapeczkach i subikach, lecimy po... Dobra, jesteśmy na wszelkich, wyciszmy, biorę to. Easy. Dobra, easy. Ogólnie ostatnią grę to ja wygrałem. Dobra, oni nie mają tego. Ostatnią grę to ja wygrałem, znaczy jedną grę, którą grałem, to wygrałem. No to żem poleciał. Dobra, typie, ale masz koszenie. Nie wiem, czy czasami granie jest za głośno, ale mam nadzieję, że nie jest za głośno. Powinno być git. Dobra, typie, wchodź, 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 przejmujemy, przejmujemy. Dawaj, ich tam wyjaśniamy. Nie wiedzą, jak się w to gra. Dobra, gościu totalnie nie ogarnia. Dobra. Nie mogę budować? Nie mogę budować. A jak wywalę to? Też nie mogę wywalić, dobra. No i robimy punkty, co nie? My jesteśmy Raven. No i... No wbijaj tu, typie. A dostaniesz taką bombę. Ale typie, masz bombę. Oni tutaj jeszcze mogą być. Dobra, easy. Robimy. Jesteśmy drudzy, no i nice, no i nice. Dobra, nikogo nie muszę wyciszać, tak by the way. I tylko tyle się to robi w tej grze, co nie? Tutaj. Tylko tyle się robi, stoi się w takich polach. Ma się 4 czy 3 takie pola. 3. Takie pola. O, i im nas więcej, tym lepiej, co nie? Najlepiej jakbyśmy zajmowali parę takich pól. Dobra, to ja, gościu jest tu. To ja lecę tam. Dobra. Ajajaj, ale trochę zdobyłem punktów. No, może się uda wygrać, może nie. Teraz gram ogólnie z ogarniętymi ludźmi i jest fajnie, i jest fajnie. A. Aha, dobra. Dobra, nie wiem, co się stanęło się. Dobra. Lecimy, no i lecimy. Dobra, niech oni się nawalają. Ja lecę. Przejmować, no i easy. Dobra. Dobra, nie, nie, kurde, ale mamy trzecie miejsce, dobra, moi chyba nic nie robią. No ja, proste, że ja najwięcej zrobiłem. Jeden nie, w ogóle nic nie zrobił. Dobra, dzieciaczku, weź se to, dobrze. Ajajaj, dobra, jest git.
Dobra. Dobra. Ja żyję jeszcze. Ja jeszcze żyję, dobra. Easy, easy, easy. Oczywiście ja najwięcej robię w naszym teamie. Wcześniej grałem z ogarniętym teamem, teraz nie z ogarniętym. Trochę dziwne. No ale dobra. Jest to nasze, dobra. To zabudujmy. A ja nie starczyło, trzeba kogoś zabić. No i co, tu trzeba tylko stać, co nie? I zdobywać punkty jest git. Nie wiem, zatańczmy sobie coś. 2 plus 2 równa się 4. Easy punkty. Oczywiście, gdyby moi coś w ogóle robili... Gdzie to się sprawdza? No, gdyby moi coś robili jeszcze, to byśmy mogli to wygrać. Ale proste, że moi nic nie robią. Proste, że tak. Jesteśmy drudzy, o. Ale proste, że moi nic nie robią. Ja najwięcej robię. Nie wiem, poruszajmy się, pobiegajmy sobie w kółko, co nie? By the way, ktoś tu chyba biegł. Robią coś ci moi? No nic. Dobra, oni się biją, bo oni tylko, kurde. A, widzę typa, widzę typa i bum, bum, bomba. Nie wiem, zobacz. A zobaczmy się, co się dzieje. O! Weźmy sobie tak poróbmy. Kurde, ale żem... Ale jestem głupi. Kurde. A przydałaby się jakieś matce tak by the way, żeby można było postrzelać, co nie? Dobra, nie wiem. Posiedźmy w tej... Nie wiem, posiedźmy, o. Dobra, ja ma... O, jest git. Dobra, i teraz można sobie posiedzieć i pokampić, co nie? Czy postrzelać. Dobra, tam. By the way, ktoś biegnie? Dobra, chyba nikt. Chyba jest git. Dobra. Ej, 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 panie. Panie. Spokojnie, panie. Dobra, zostawmy sobie jedno. Ej, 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 ej. Dobra, nie dostał. Dobra, by the way, nie dostał. Które mamy? Nadal drugie mamy. Ale przydałoby się jakieś macy. Dobra, a ja nie mam aima. Ktoś biegnie. Typie, biegnie ktoś. Dobra, nie wiem, z której strony biegną. Proste, że biegną. Stay.
Dobra, easy z tą typie. Kurde, ej, co jest nie tak? Ja to ich robię, jak ja chcę. <laughs> Ale mamy pierwsze, dobra, nice. My wygrywamy to. Jestem słaby. No. Dobra, easy. Dobra, ich robię, jak chcę, kurde. Dobra. Nie no, proste, że ich... Dobra, <laughs> ja pierdzielę. Ajajaj, ajajaj. Ajajaj. Dobra. Zróbmy sobie jeszcze tak. Ej, mamy drugie. Coś jest nie halo. Ktoś biegnie. Dobra, nie wiem, wyjdźmy. Spróbujemy wyjść. O, chyba to więcej daje. Nie wiem, dobra, nie wiem. Ktoś biegnie. Panie, ktoś biegnie. Po tej stronie biegną. Ajajaj, ale mój go załatwi, mój powinien załatwić. Dobra, mówiłem, że mój powinien załatwić. Dobra, a jestem, jak to wygramy, to jest GG. To jest ta gra, to jest druga gra. Wbijam do mojego. Może na drugi ten wbiję, ta. Robię jeszcze akcyjkę robię. Lec tak. Kurde. O, kurde. Mamy pierwsze, to trzeba 3000. Ja to wbijam, co nie? To mi wbijam na chatę. Easy. Dobra. Robimy na dwa. Ej, tam nikogo nie ma. Halo, halo, halo. Ohohoho. Przepraszam, przepraszam, jak się wydarłem. Dobra, ej, to jest GG. Tu typo jest. Typie! Ty ewidentnie masz jakiś problem do mnie. Muszę jak się najwięcej tu utrzymać. Dobra, jest, jak najwięcej się utrzymałem. Ale moi znowu nic nie robią. Kto robi najwięcej? Proste, że ja 800 zrobiłem, a ktoś 500. Proste, że tak. Ale... Ten. Ale trzeba lecieć na dwa. Dobra, jak oni siedzą na dole, no to nic nie zrobią.
Easy. Czemu nie ma maców? No mam maca, tam się budować nie da. No to. Typie. Dobra, easy. Easy. Przejmujemy bazę. Dobra, ja się tu zabudowywuję, co nie? Nie, nie ma maców, nie ma maców. Dobra, jest git. Typo mi tu wbija. On będzie tu wbija. Kurde, a drugie miejsce mamy. Dobra, drugie miejsce jak ja robię, mam prawie 1000 punktów zrobiłem, a gościu ma 300. Dobra, nie. <laughs> Dlaczego? Dobra, wyjdźcie z gry, bo grać nie umiecie. Dobra, nie wiem, goście tu nic nie robią, by the way. Ja najwięcej robię ogólnie w tej grze. Bo goście nic nie robią, drugie miejsce, no i nic nie zdobywamy punktów, dobra. A mogła być to gierka, no ale... Easy. Dobra. Dobra, nie wiem, Boże, kurde, święty. O, dobra, a mogliśmy to ogólnie wygrać. Znaczy, no, <laughs> no proste, że mogliśmy wygrać. Aha. Jak, dobra, dwóch się bije, jeden ma laga, tylko ja robię punkty. Ajajaj. Ajajaj, ajajajajaj. Kurde, co jest? Dobra, ej, ej, ej. Tak my zaraz będziemy mieli jeszcze trzecie, co nie? Znaczy w sumie mogę sam tu nadgonić, ale... Easy. Boom. Easy. Czekaj. Czekaj, dobra, jest git. Ajajaj, nie jest git. Nie jest git. Możemy to nadgonić, ale dobra, gościu coś robi. Ten gościu Frezi coś robi, a dwóch... No ogólnie to byśmy mogli to wygrać, co nie? Ale... Ogólnie moglibyśmy wygrać, ale... Kurde. Ło, ale skok. Na Adama. Dobra, easy, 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 easy się z wami tam robi. Są też z mieczem. Ale poleciał. Mamy pierwsze, dobra, robimy te 3000.
Szkoda, że nie mogę budować, no ale to jest w końcu miecz. To sobie pobiegajmy. To sobie pobiegajmy, jej, jej. Ale szybciej się biega z tym. Dobra, bo dostaniesz jeszcze jakiejś epilepsji fotogennej czy coś takiego, co nie? A to jest niebezpieczne. Dobra, gościu. Ty do mnie lepiej nie nawalaj. Jesteśmy pierwsi, mój się chyba wyłożył. 6, 9 po 3. Dobra, nie, to nic nie daje, to nic chyba nie daje. A nie, to ogólnie się zbiera po 3. Ej, w ogóle to nikt nie przychodzi, dobra, to nice, GG. Mamy 2000 zaraz. Easy, dobra. A kurde, nie. To było niezaplanowane, ale dobra, easy. Dobra. Dobra, easy, mamy nadal pierwsze. Nie, nie, nie mogę stać. A, dobra, jeszcze jakby ktoś przejął tam. Tam. Dobra, jakby gościu przejął. Ja mam 1200, dobra, ja tutaj najwięcej zrobiłem jak... Aha, ktoś się dojeżdża i co? Jakby gościu przejął tam. Aj, a to by było dobre. A to by było dobre. Ktoś biegnie. Ktoś z tych. Ajajajajajaj. Dobra, ale my to robimy. Gościu, mój tam biegnie, dobra, nice. Musi go zabić i GG. Dobra, bieremy to. Lecę tam. Patrzcie. O, ale poszło jeszcze dalej niż wcześniej. Ajajaj. No. Dobra, on jeszcze ma? Co jest? On coś za długo miał TT. No to. <laughs> No, ruszaj się. No, ile ona ma jeszcze? Dobra, jest git, jest git. No i drugie miejsce, nie no. Trzeba się wyleczyć. Dobra, nie, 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 nie. Drugie miejsce, no a dobra, <laughs> jak ja mam 1290, gdyby tych dwóch, dobra, gdyby tych dwóch, kurde, było jacyś normalnych. Oni w ogóle grają? Nie wiem. O, żem poleciał. O kurde, panie, cóż to było? Lecę tu.
Kurde, dobra. No i drugie miejsce, GG, kurde, bo czemu drugie miejsce? Bo dwóch typa nie grało, <laughs> dobra, nie no. Aż mi się nie chce, no patrzcie, ile ja miałem 1300, dobra, w tamtej ekipie to, dobra, nie no. A, dobra, to jeśli wam się odcinek spodobał, to łapeczka i subik mile widziany, co nie? Ogólnie to miał być dzisiaj odcinek jakiś inny, no ale telefon odmówił posłuszeństwa, więc no niestety, więc no dobra, więc jeśli wam się odcinek spodobał, łapeczka i subik mile widziany, lecimy po 500 subików, mordeczki, więc trzymajcie się, cześć i pa.